Dwa Bakugany mamy już za sobą. Wylosujmy sobie teraz jakiegoś innego. Powiedzmy, że tego. Prawie wszystkie kupiłem w Chaosie. O ile dobrze mówię. Nie jestem pewien. I cóż. Tutaj mamy D N A. Jakieś zero minus sto B plus cztery. Czerwoną pięść plus pięć do pięści. Tu mamy kartę z jakimś jednorożkiem. Tu mamy nawet trzy karty. Dwa razy trafiła się taka sama. Pegatrix. Fajnie. Weźmy sobie go, otwórzmy. Spać mi się trochę chce. Prąd co chwilę wyłączają. No to będzie chyba Pegasus. No i weźmy kartę. Aktywujmy go. Chyba to ma aktywator. Tak się wysunął. Tutaj ma przód. Ładnie, fajnie. Cały się wysunął. Zgaduję. O, nóżki chodzą razem. Te też. Zgaduję, że schowanie jego nie jest trudne. Zamykamy ogonek. Rożek tam wkładamy do środka. Nóżki składamy. Przytrzaskujemy skrzydełkami. No i się trzyma. Nic trudnego. Chociaż nie bardzo się chce trzymać. Zatrzask pewnie ma bardzo kiepską śrubkę.
Teraz się trzyma przez chwilę. Odpalimy go jeszcze raz. Tym razem bo bokiem. Ach, już załapał. Dobra, nie będę go ściskał, tylko tak go puszczę. No i git. Później będę spróbował jakieś slow motion zrobić czy coś tam. Ogólnie nie jest źle. Pegatrix Stoic Shot.